Cela Pizdeusza. Na ścianie celi ostrowieckiego aresztu, wśród rysunków kutasów i haseł typu „Kibicujemy KSZO”, pojawia się wyryta paznokciem inskrypcja: „Gustaw zdycha, Pizdeusz Piękny się odradza”. Wigilia u Kija Macieja. W największej celi aresztu przy ulicy Sandomierskiej zbierają się zatrzymani. Wigilijna kolacja to chleb z pasztetem i przemycona przez Alfonsa butelka jabola. Informacje o przesłuchaniach. Klimont opowiada o funkcjonariuszu Gieneku, zmuszał on więźniów do słuchania disco polo. Ściany pokryte napisami, w kącie leży butelka po jabolu. Pizdeusz Piękny ryje scyzorykiem na ścianie. Gustaw umarł, narodził się Pizdeusz Piękny. Z ciężkim westchnieniem siada na pryczy i spogląda na resztkę wina w butelce. Scena druga. Wigilia w Kija Macieja. Więźniowie zbierają się w celi Kija Macieja. Panuje napięcie, ale i poczucie wspólnoty. Klemens: dziś Wigilia, chłopy, choć chlebem i wodą podzielmy się, jak trzeba. Filip: ale pierogów brak. Alfons: i wolności też brak, a pierogi zawsze można doszyć. Śmiech cichnie, gdy z korytarza dochodzą krzyki przesłuchiwanych. Scena trzeciej. Kibitki do Sybiru. Alfons wbiega zdyszany. Alfons: kibitki podjechały, wywożą naszych. Kija Macieja: kogo zabrali? Alfons: Jurka, Stacha, Mietka i Mańka od świętego Jabola. Cisza zapada jak w kaplicy cmentarnej. Scena czwarta. Śpiewy w celi. Filip podnosi się i zaczyna śpiewać bluźnierczą pieśń. Filip. Gdzie jest Bóg, ano wina brak. Gdzie nadzieja? Odpłynęła w smak. Klemens przerywa mu, śpiewając hymn o męce więźniów. Klemens. Nie płaczmy, bracia, w kajdanach siła. Choć nas los w mroku pogrążyć chciał. Na koniec Pizdeusz Piękny wstaje i śpiewa swą pieśń zemsty. Pizdeusz Piękny. Za wino, za wolność, za świętą sprawę. Zemstę przysięgam, niech czart mnie poprowadzi. Scena piąta. Wielka improwizacja Pizdeusza Pięknego. Pizdeusz w samotności, tylko cień butelki po jabolu towarzyszy mu w celi. Pizdeusz: o, jabolu mój święty, gdzież jesteś, gdy cię wołam? Błaga, żąda, przeklina. Wreszcie rzuca wyzwanie szatanowi, lecz ten nie przybywa. Pizdeusz pada na ziemię, a jego duch zostaje zaklęty w pustą butelkę. Scena szósta. Egzorcyzmy księdza Morfeusza z Wąchocka. Do celi wchodzi ksiądz Morfeusz, egzorcysta i koneser trunków. Ksiądz Morfeusz: cóż za siły nieczyste tu hulają? Ksiądz odprawia erotyczne egzorcyzmy, w których święty jabol odgrywa kluczową rolę. Po chwili Pizdeusz odzyskuje przytomność.